Minus 6000 HP, 4 do 9 w lufach. Wjeżdża peleton 10 czołgów. Jak to można ugrać? Trzeba znaleźć pozycję na wieżę i założyć krosa. Tutaj Burasek coś poczuł się zapewnie. Pierwszy kill. 375. Tu wraca do garażu. Pałka w garnek wraca do garażu. Zeta w garażu. Piąty kill. Piękny strzał w garnek. Conceiver w garażu. Szósty kill. TCK 383. IRHM-ik formalność, siódmy kill, 5400 damage'u, 5700 odbicia.